Odpuść sobie. Pytałem, jakimi innymi słowami, wyrażeniami można by oddać to nasze tegoroczne hasło Święta Młodych z okazji Stanisława Kostki. I usłyszałem: daj spokój, nie zawracaj sobie tym głowy, nie warto, daj se spokój, wyluzuj, chill, na luziku, weź nie rób siary, daruj sobie, ogarnij się, nie spinaj się, zejdź na ziemię, stary, szko- szkoda prądu, wywal to z głowy. Ktoś mylnie mógłby pomyśleć, że to hasło to wezwanie czy oznaka rezygnacji, bezczynności. Trochę pogooglowałem i znalazłem wypowiedzi ekspertów na ten temat. I mówią między innymi tak. Wszyscy jesteśmy uczeni tego, że rezygnacja oznacza słabość, a ci, którzy się poddają, są nieudacznikami. Tymczasem wiedza o tym, w którym momencie życia odpuścić, jest ważną umiejętnością życiową. Kto inny znowu mówi, bardzo wielu ludzi, zwłaszcza młodych, już od dziecka jest przekonanych, że w życiu trzeba piąć się po drabinie sukcesu, nie odpuszczać. I tak rodzi się wewnętrzny przymus. Jeszcze jedna z opinii. Powiedzenie odpuść sobie oznacza uwolnienie się od negatywnych emocji, bezsensownego wysiłku, niepotrzebnych stresów lub presji, którą sami sobie narzucamy. To aktywna decyzja o zrzuceniu ciężaru, a nie oznaka rezygnacji czy słabości. Uzmysławiamy więc sobie pierwszą przesłankę płynącą z nauk o człowieku i z codziennego doświadczenia, że na naszej drodze życia potrzeba zdobywać umiejętność rozeznawania, w którym momencie iść do przodu z wytrwałością, bez taryfy ulgowej, a w których sytuacjach wprost należy odpuścić sobie. Zgromadzeni na tym święcie młodych patrzymy na naszego patrona, świętego Stanisława Kostkę, wsłuchujemy się w Słowo Boże, by rozpoznać i podjąć Bożą perspektywę i Bożą lekcję w tym zakresie. Minioną środę papież Leon czternasty powiedział do Polaków takie słowa. Nam trudno jest się zatrzymać.